Yo, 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 spizgany ziomale, wracamy na G four Skinsa zrobić konkretny na stronce. Wy oczywiście pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym SKUTY, który dodaje wam pięć procent przy każdym doładowaniu, a dla nowych użytkowników również daje jedną skrzyneczkę Milspeka na start. Myślę, że opcja zajebista. Wariaty, jesteśmy na G four Skinsie, mamy pięć tysięcy sto ziko, więc sporo pieniążków. Lecimy sobie w kolejną tutaj w sumie dosyć nową skrzyneczkę. Ja wam jeszcze przypominam, że sama strona, jak i moje materiały są tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Pamiętajcie o tym i również pamiętajcie, że razem z tym odcinkiem macie nowy konkurs na Discordzie, link jest w opisie, a dzisiaj dla was do wygrania zajebisty skin na U S P o wartości sześćdziesiąt złotych. Co zrobić, żeby go wygrać? Łapa w górze pod tym filmem, posiadaj subskrypcję kanału i oczywiście napisz dowolny komentarz. To wszystko. Powodzenia, a my lecimy. Lecimy z temacikiem mordeczki, ponieważ czeka nas tutaj kolejne testowanko kolejnej zajebistej, mam nadzieję, że skrzyneczki, bo no tak szczerze powiem wam, że ta najtańsza skrzynka, którą testowałem we wcześniejszym odcinku za dwadzieścia osiem ziko, moim zdaniem jest naprawdę kozak. Oddała nam przy zwykłym openingu, to się szanuje, to się respektuje. Co prawda na bitwie nam nie oddało, no i jeszcze laścika zrobiłem, którego przedupiłem, jak to tradycyjnie bywa, no ale jest to i wyłącznie moja wina, tak czy siak skrzyneczka fajnie tutaj oddawała. Dzisiaj wlecimy sobie w kolejną tutaj skrzynkę za sto złotych, już troszeczkę tutaj więcej warta. Nazywa się Bąk, <laughs> dosyć ciekawa tutaj nazwa. No i co, wydamy sobie te pięć koła, pootwieramy ją troszkę, ale najpierw chciałbym ją spenetrować dogłębnie. osiem tysięcy dwieście, sześć tysięcy sześćset, cztery tysiące sześćset. Ożeż ty w mordę Jimmy, te skinki robią robotę, no trzeba przyznać, robią naprawdę robotę. Jezu, ile tutaj skinów, no niesamowite, co tu się wyprawia w ogóle. No dobra, no nie ma co tak wszystkich patrzeć, widzę, one są dosyć tutaj e, pomieszane, ale jest takich sporo tych skinów za stówkę, sto trzydzieści, sto pięć nawet, tu kałaszek za sto jeden. No więc zobaczymy, no ja chciałbym co najmniej takiego hodrodzika, no fajnie jakby nam się udało trafić, nie pogardziłbym również jakimś gloczkiem, fejdzikiem. Wiadomo, skrzynka, stówkę, ej, powiem, że mało razy została otwarta, bo tylko dwieście osiemdziesiąt, więc trzymajcie kciuki, może ją rozbujamy i coś fajnego wydropimy. Lecimy dur, pierwsza skrzyneczka, rozpoznawczo, rozgrzewkowa i niestety bizona dostajemy czerwonego za trzydzieści groszy. Nie, będziemy to zostawiać, mieliśmy te pięć sto, więc spoko. W ekwipunku tam nic nie mamy, to nam się nic nie zmiesza. I tutaj będzie chyba coś warte. osiem złotych, nie no, klasa, minus dziewięćdziesiąt. Lecimy dalej, no już dwie skrzyneczki otworzyłem i dwie zabrały, chodrocik przeleciał. My co i Rexa dostajemy, ale to powinno być git. sto pięćdziesiąt pięć ziko. W końcu co nieco nam oddało, bo jakieś pięćdziesiąt pięć złotych. Jesteśmy do przodu, kałaszek obok.
No ten bizon. Ciekaw jestem, ile on tutaj, na ilu procentach on jest w ogóle. dwanaście i pół procent. No dobra, nie wyglądasz tak źle, nie ma jakichś takich mega dużych procentów. Ostatni taki y, powolny strzał i przechodzimy sobie w trzy sztuki naraz. T dziewięć. Łożysz ty w mordy, nie spodziewałem się, że akurat on będzie aż tyle kosztował. Fajny stan, Factory New sto cztery, no pięć złotych, ale zawsze to proficik. Wlatujemy trzy sztuki naraz, widzę, kurde, Butterfly tu się wyświetlił. Dobra, trzysta, równiutko ziko, jak mordę strzelił, lecimy. I pierwsze otwarcie chyba będzie naprawdę dobre, powiem wam. Dwa razy M-kę trafiliśmy, kałaszka i ta emeczka, ja pierdzielę, zobaczcie, w jakim ona jest słabym stanie, a prawie pięćset ziko, więc naprawdę cudownie. No tak naprawdę jesteśmy z tego otwarcia pięćset złotych do przodu. Lecimy kolejne otwarcie. Oby skrzyneczka tu się nie wypstrykała, dawaj tego talona, ale było bliziutko. Dobra, dwa razy P dwa tysiące to słabizna, tu jakiś digielek. No, ponad dwie stówki. Strata, lecimy dalej. No raz fajnie oddało, nie gadajcie, że teraz będzie aż tak mi mocno zabierać. Kurde, Bowie też bliziutko. Okej, raz Cyrex sto pięćdziesiąt pięć, łącz-, łącznie sto sześćdziesiąt pięć. No można uznać, że taka połowa straty była. Myślę, że sobie ostatni raz otworzymy. T S G powinno być troszeczkę droższe, o ile pamiętam. sto dwa ziko. Kurczę, spodziewałem się jakiegoś, no, coś lepszego po prostu. Dobra, wlatujemy pięć sztuk naraz, zmieniamy sobie modzika i lecimy tutaj do końca. Mamy jeszcze trzy i pół tysiąca, więc no w sumie parę razy zakręcimy. Leci skrzynka bąk. <laughs> Dawaj mi tu konkretnego bąka. No i mamy kałaszka sto pięćdziesiąt sześć łącznie, no około sto siedemdziesiąt, więc duża strata. Bardzo duża strata. Leci kolejne otwarcie. I jest kałaszek tam, ej, jest kartel, tam gdzieś gloczek mi się wychylił, ale nie doleciał w końcu. sto osiemdziesiąt, znowu strata, ponad trzysta złotych. Kurczę, ale to boli, powiem wam. Oho, dwa razy ten S G i jest ta M K, to będzie mocny strzał. No i o to chodzi, siedemset cztery ziko. Chociaż powiem wam, wydaliśmy pięćset, no plus dwie stówki, fajnie, ale wcześniejsze otwarcia również nam, e, sporo pieniążków zabrały. O kurde, ale się wychyliła emeczka czerwona, no niestety, no niestety. czterysta czterdzieści dostaliśmy, mała tutaj strata, sześćdziesiąt ziko, ale mogłoby nie być tak naprawdę tej straty. E, oj, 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 no tutaj już nie będę komentował i dostaliśmy dziesięć złotych dwadzieścia groszy, wydaliśmy pięćset, więc naprawdę potężnie zabrało. Lecimy, chyba ostatni tutaj strzał razy pięć sztuk na raz. Więc oby był szczęśliwy, koska się wychyliła i w końcu i tak nie wyleciała. czterysta pięćdziesiąt złotych. Słabo, słabo. Lecimy cztery sztuki, ostatnie czterysta ziko i zobaczmy.
Slater, koska pod spod, no nie gadajcie, no kurczę pieczone, tak te kosy tutaj przeleciały. Mogła jakaś wlecieć, trzysta pięćdziesiąt złotych, no wydaliśmy jakieś czterysta, jest to strata, jakby nie patrzeć. Dobra, mamy pięćdziesiąt jeden skinów, sprzedajmy sobie to wszystko. Ile mamy pieniążków? trzy tysiące osiemset złotych, naprawdę dzisiaj no nie wyszliśmy jakoś fajnie tutaj z tej skrzyneczki. Powiem wam, że ta tańsza skrzynka dużo lepsza dla mnie się, lepiej po prostu się zaprezentowała, chociaż zobaczymy, może ta skrzyneczka na bitwach tutaj co nieco zechce nam zarzucić, więc wlatujemy, wlatujemy. Ile ona była warta? sto złotych. No proszę, jakieś tutaj nowe widzę skrzyneczki, nie skrzyneczki, a w sumie odnowione zostały niektóre awatary skrzynek, więc dosyć ciekawie się prezentują. No i mamy, jest tutaj skrzynka za stówkę, mamy trzy tysiące osiemset. No nie będziemy za całość, bo to nie ma sensu, za tysiaka sobie zrobimy dziesięć sztuk i może wrzućmy również z tych nowych właśnie tą troszeczkę kozacką, że tak to ujmę skrzynkę, czy stać nas na dwie sztuki? Powiem wam, że będzie nas stać i zrobimy to. Zrobimy taką bitwę, wrzućmy sobie to na trzech graczy, wszystko albo nic, trzy tysiące sześćset. Rozpoczynamy z bocikami, a wy oczywiście wariaty pamiętajcie o darmowym konkursiku na Discordzie. W konkursie nie ma żadnych wymagań, wystarczy, że wejdziecie sobie w link w opisie, przejdziecie na Discorda, tam oczywiście wejdziecie na kanał konkursy i tylko i wyłącznie naciśnijcie guzik dołącz do konkursu. To wszystko, to są wszystkie wymagania, jakie wam trzeba. Nie trzeba wydawać żadnych pieniążków, żeby można było coś wygrać. No ja pierdzielę, Henry od razu, pierwsza skrzynka i zrył mi beret. No niesamowite, tysiąc złotych. Tyle ja polowałem na jakiegoś lepszego skina, a ten tak sobie wjeżdża i po prostu rozjeżdża. Big game, tutaj rękawiczki pięknie się prezentują, pięknie. Oczywiście jeszcze mordeczki, pamiętajcie, że jeżeli zostawicie boostera na serwerze, o kurwa, no i o to chodzi, o to chodzi, pięknie tutaj skrzyneczka na bitwach się rozpoczyna, no pięknie, pięknie, prezentuje się cudownie w tym momencie, no piękny X-ray, no niesamowity drop. No i pamiętajcie właśnie, że jak zostawicie boostera, pojawi wam się dodatkowy kanał i tam również jest fajny konkursik, więc zapraszam, zapraszam. No i chyba się szykuje w końcu jakaś wygrana bitwa, chociaż... No dobra, nie jest tak źle. On podbije, on musiał coś trafić, oby nic tu... O, ja pierdzielę, zapomniałem o tej skrzynce, więc może być pozamiatane. Ożeż ty w mordę jeża, tysiąc czterysta nie jest aż tak źle. I błagam. Ożeż ty w mordę, dwa sześć, ja nie wiem, czy ja to wygrałem. No i dupa blada, nie wygrałem przez te glowsy jego, w ogóle ta ostatnia skrzynka. Powiem wam szczerze, nic a nic mi nie chciała oddać. Trafiliśmy jakiś rewolwer za dwa złote, no do tarcia chrzanu. Ale oczywiście ta skrzyneczka za sto złotych Pięknie, pięknie tutaj oddała na bitwie, dużo lepiej niż przy zwykłym otwieraniu. Tak jest oczywiście tylko i wyłącznie moje zdanie. Możecie e, się wypowiedzieć w komentarzach. Komentarze są wasze. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że skrzyneczkę przetestowałem. Jeżeli odcinek się podobał, zostawcie łapę, miejcie suba i zapraszam na kolejne odcinki. Wielkie yo!